Cześć, dzisiaj mamy wtorek siódmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku i dostałem jedną przesyłkę, a jest ona od Starostwa Powiatowego w Słupsku. Zabieramy się szybko do rozpakowywania. Więc tak, na początek mamy tutaj ulotkę, następnie mapę powiatu słupskiego, następnie taką ulotkę i teraz gadżety. I mamy tu i tak smycz silikonową i taki metalowy długopis. Większość osób kojarzy, bo taką paczkę dostali. I to wszystko od powiatu słupskiego dzisiaj. To wszystko na dziś. Pozdrawiam całe forum. Cześć, na razie.